Warszawa dla Jezusa!
Słuchajcie, szanowni państwo, chciałem dzisiaj nas zachęcić, żeby się trochę ogarnąć w temacie wiary. Wreszcie, w swoim życiu. I żeby na co dzień żyć bliżej Boga. I wreszcie doceniać, że On tu jest wśród nas. Bardzo fajnie w Biblii, w Starym Testamencie psalmy o tym mówią. Kiedy na przykład Dawid w 63 psalmie mówił: Boże, moje serce tęskni za Tobą. Panie, szukam schronienia w Tobie. Jestem głodny tego, żeby przyjść do świątyni i pokłonić się Tobie. Chciałbym umieć rozbudzić w sercu każdego z nas tęsknotę za Bogiem. Chciałbym, żeby to, co jest moim pragnieniem, stało się również waszym pragnieniem. Wiecie, bo ja tęsknię za Bogiem, tęsknię za Jezusem. Chcę więcej Jego w swoim życiu. Chcę być blisko Boga i chcę czuć fizycznie Jego obecność na co dzień. I też posłuchajcie tego. Chciałbym w każdym z was, który słucha mnie teraz, zaszczepić taką myśl w głowie. Wepchnąć wam coś takiego. Posłuchajcie. Chcę, żeby Bóg coś jeszcze ciekawego zrobił w moim życiu. Pomyślcie sobie teraz razem ze mną. Chcę, żeby Bóg coś ciekawego jeszcze zrobił w moim życiu. Wyobraźcie sobie, jak stoicie tu na ulicy i wpuszczacie taką myśl do głowy. Chcę, żeby Bóg, Pan Jezus, coś ciekawego zrobił w moim życiu. Jeszcze się tak bardzo nie zestarzałeś. Jeszcze nie wszystko jest za tobą, dużo jest przed tobą. Wiecie, kiedyś inaczej patrzono na Jezusa niż dzisiaj patrzymy. Dzisiaj chodzimy do kościoła i to oczywiście jest okej. Obchodzimy różnego rodzaju święta, mamy tradycje chrześcijańskie. Wiecie, czemu kiedyś tłum chodził za Jezusem? Oni nie chodzili tylko w niedzielę za nim do kościoła, na co dzień za to chodzili. Bo On uzdrawiał chorych, bo On pomagał ludziom. Potrafił dwoma rybami nakarmić kilkanaście tysięcy ludzi. Dlatego za Jezusem chodzili. I mówił do nich wszystkich: przychodźcie. Po prostu przychodźcie z wiarą, miejcie otwarte serce, ale przychodźcie do mnie. Chciałem ci dzisiaj powiedzieć, że tych samych cudów, które są w Nowym Testamencie, możesz doświadczyć. My ich doświadczamy. Słyszałem historię wczoraj, jak jedna osoba poszła do szpitala się modlić o kobietę, bo jej dziecko miało chore jelita, które w ogóle nie działały. Napuchło całe od wody jakiejś i za godzinę dostaliśmy SMS-a, że dziecko jest uzdrowione. Wiele cudów jest w życiu, jeżeli ich nie doświadczasz, to coś tracisz. Jakby mijasz się z tym. Więc dzisiaj chciałem wrzucić ci do głowy, pomyśl chwilę. Spróbuj powiedzieć taką krótką, szybką modlitwę. Panie Jezu, zrób coś jeszcze ciekawego w moim życiu.
Jezus w tamtych czasach z Nowego Testamentu dużo uzdrawiał. Bardzo często mówił, że każdy, kto mu zaufa, ma obiecane życie wieczne. Jezus mówił do swoich uczniów i do tłumów: idę wam przygotować już miejsce w niebie, a kiedy je przygotuję, wrócę po was. Religia dzisiaj straszy grzechem. Jezus mówi: odezwij się, poproś o przebaczenie. Dzisiaj wiecie, bardzo dużo jak myślimy religijnie o Bogu, to straszy sądem religia, wytyka błędy. Ja wierzę, że mój Jezus wyciąga do każdego z nas rękę, do ciebie wyciąga i mówi: chodź tutaj, przytulę cię, chodź po przebaczenie, chodź za mną, wszystko będzie dobrze. Normalnie widzę, jak Jezus dzisiaj się uśmiecha do ciebie i mówi: lubię cię. Przeczytam wam fragment z Ewangelii Marka. Jezus przyszedł do Jerycha, a gdy wchodził, on oraz jego uczniowie, ślepy żebrak siedział przy drodze. Usłyszawszy, że to Jezus z Nazaretu, zaczął wołać i mówić: Jezusie, synu Dawida, zmiłuj się nade mną. I gromiło go wielu, aby milczał. A on tym więcej wołał: synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus przystanął i rzekł: zawołajcie go. Zawołali ślepego, mówiąc mu: ufaj, Jezus cię woła. A on zrzucił swój płaszcz, poderwał się z miejsca i przyszedł do Jezusa. Jezus się odezwał: co chcesz, abym ci uczynił? Ślepy odrzekł mu: mistrzu, abym przejrzał. Wtedy Jezus mu powiedział: idź, wiara twoja uzdrowiła cię. I wtedy odzyskał wzrok i poszedł drogą za Jezusem. Więc spodziewaj się dobrych rzeczy w swoim życiu. Dla siebie i dla swojej rodziny, zbliżając się po prostu sercem i myślami dzisiaj do Boga. Tak jak ten ślepy, który krzyczał, przed chwilą czytałem. Nie pozwól się nikomu uciszyć. Nie daj sobie wmówić, że się nie nadajesz do chrześcijaństwa i dla Boga. Nadajesz się. Nie daj sobie wmówić, że dzisiaj jest śmiesznie mówić o Bogu na ulicy, bo nie jest śmiesznie. Śmiesznie jest nie wierzyć. Śmieszne jest wmawiać sobie, że nie ma Boga. Śmieszne jest mówić, że pochodzę od małpy. Ja nie pochodzę od małpy. Moje dzieci nie pochodzą od małpy. Okej, to było żartem. Nie jest śmieszne ufać Bogu. Jest to normalne, żeby Mu zaufać. Ja też się spodziewam, że mój Bóg, Ojciec w niebie, mój Pan Jezus i Duch Święty zrobią dla mnie i dla mojej rodziny coś dobrego dziś, jutro i za tydzień. Wierzę, że po prostu wystarczy się odzywać.
Pamiętam fragment, jak pierwsi apostołowie w Dziejach Apostolskich na pierwszym wielkim kazaniu w Dniu Zielonych Świąt powiedzieli: ale teraz słuchajcie, każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Więc dzisiaj chciałem Ci zachęcić, abyś razem ze mną, głośno z serca, poprosił o to, aby Bóg działał w Twoim życiu. Jedziemy. Drogi Panie Jezu, proszę Cię, abyś działał w moim życiu. Chodź, zmień coś na lepsze. Potrzebuję, żebyś mi przebaczył moje grzechy. Potrzebuję uwolnienia, uzdrowienia. Panie Jezu, pomóż mi w moim życiu, bo sam nie daję rady. Proszę Cię o przebaczenie grzechów i dar życia wiecznego. Chcę znaleźć się w niebie. Panie Jezu, wypełnij mnie Duchem Świętym. Chcę zacząć dzisiaj doświadczać, że istnieje Bóg i że jest żywy i realny. Boże, zrób coś dla mnie. Chcę więcej Cię doświadczać od dzisiaj. Amen. Miłego wieczoru, dziękuję.